Pora na specjalny odcinek na kanale darterskim. Czegoś takiego jeszcze nie było. Gdzieś tam był test piórek, szaftów i oceniałem proporcje ceny do jakości i co warto wybrać i używać na co dzień. Ale czegoś takiego jeszcze nie było. Planowałem gdzieś test piórek i test, jak leci lotka w zależności od wykorzystanego kształtu piórka. I coś takiego można powiedzieć, że tutaj jest, bo to jest wielki test piórek Fit Flight Pro od Cosmo. Mamy masę kształtów i okrągłe, i kanciaste, duże, małe. Zobaczymy każdy, każdy rodzaj piórka, który ma przyporządkowany specjalny numer, specjalny symbol D, S, różnie. To zobaczycie na filmie. Po kolei będę pokazywał, jak lotka leci, wbija się w tarczę z danym piórkiem. I na koniec na pewno zrobię podsumowanie, gdzie ocenię po prostu, jaka jest zależność kształtu piórka do tego, jak lotka wbija, jak pewnie lotka wbija się w tarczę, jak leci, czy są jakieś problemy z parabolą lotu, że na przykład przy moim rzucie lotka z danymi piórkami zachowała się niepewnie w, w locie, gdzieś tam e, troszkę odbijała na lewo, na prawo, nie wbijała się pewnie w tarczę. Zobaczymy, jak to wygląda. Na pewno te piórka najbardziej zbliżone kształtem do standardów będą latały najlepiej, tak mi się wydaje, bo po prostu takimi piórkami rzucam na co dzień i po prostu ma, można powiedzieć, opatentowany rzut z takim piórkiem. Ale gdzieś tam już testowałem te mniejsze piórka. Oczywiście ta lotka wbijała się inaczej w tarczę, ale nie było źle, było ciekawie, coś innego. Zobaczymy, jak to lata do tarczy. Sam jestem ciekawy, jakie będą wnioski. Wy pewnie też, bo taki test, którego jeszcze nigdzie nie widziałem, przynajmniej na polskim YouTubie, może dużo dać, jeżeli chodzi o wybór piórek i nie tylko.
W kwestii uzupełnienia do testów użyję karbonowych szaftów od Cosmo w rozmiarze trzy, no ale to wiadomo, każdy dobiera pod siebie rozmiar. Moim zdaniem są to najbardziej wytrzymałe szafty chyba na rynku. W ogóle powinienem o nich nagrać oddzielny materiał. Testowałem mój komplet, bo ten to akurat od Cosmo właśnie do tych testów w kolorze białym. Ja mam czarne, testowałem przez ponad rok. Upadały na ziemię, na różne posadzki, nic się nie działo, żadnych problemów ze złamaniami, odkręceniami, nic. Po prostu zakładacie i, i po kłopocie nie myślicie o szaftach, ale o tym, tak jak mówię, w dedykowanym odcinku, a to tak informacyjnie i w gwoli uzupełnienia szafty Fit Flight Carbon przy testach piórek Fit Flight Pro.
Pora na podsumowanie po pierwszej serii kształtów. Rzucałem już wszystkimi S-kami, tak można powiedzieć, S jeden, S dwa, S trzy i tak do S sześć. Wniosek jest na pewno taki, że im bliżej kształtu standardowego piórka, tym lotka zachowuje się bardziej normalnie. Nie wiem, czy wynika to z mojego przyzwyczajenia przy rzucie do właśnie standardowych piórek. Przy większych też mam swoje uwagi, ale przetestujmy kolejne modele, czyli D i V od jeden do sześciu. I na koniec zobaczymy podsumowanie, gdzie postaram się przedstawić Wam wszystkie moje wnioski, jakie mogę wysnuć z rzucania tymi wszystkimi osiemnastoma kompletami piórek.
Pora na podsumowanie wielkiego testu piórek. Tutaj akurat na przykładzie całego zestawu piórek Cosmo Fit Flight Pro, ale wydaje mi się, że można ogólnie odnieść to do wszystkich kształtów piórek, do, ogólnie do piórek w darcie, nie tylko tych specyficznych, bo oczywiście Cosmo Fit Flight Pro mają specyficzny kształt, ale odnoszą się do kształtów, które występują też w tych tradycyjnych piórkach. Gdzieś tam można znaleźć taką analogię. Jakie bym wyciągnął wnioski z tego wielkiego testu? Na pewno wniosek pierwszy jest taki, że im mniejsze piórko, tym ta lotka ma bardziej zachwiany lot. Oczywiście odnoszę to wszystko do mojego rzutu, do mojego stylu rzucania, mojej techniki i u innych może to wyglądać inaczej, aczkolwiek też, jeżeli ktoś ma na przykład problem z uciekającą lotką w którąś stronę, czy lotka mu się odchyla, to możliwe, że może to skorygować właśnie korzystając z, z któryś z tych piórek. Może na przykład zmienić z, ze standardów na, na te mniejsze i może wtedy to zadziała i jakby skoryguje, na przykład ucieka Wam lotka w prawo, zakładacie mniejsze piórko i może to właśnie wycentruje to piórko. Może lotka wbija się pod znacznie ostrym kątem i po prostu schodząc piórkiem, jeżeli chodzi o kształt, w coś mniejszego, ta, ta lotka będzie się fajniej wbijała, fajniej, w sensie bardziej naturalnie w tarczę. Yy, więc wniosek jest taki, że im mniejsze piórko, tym ten lot jest u mnie bardziej zachwiany. Drugi wniosek, że im większe piórko, takie bardziej podobne do tych lotek, lotek, piórek standardowych, jeżeli chodzi o kształt, to, to ten tor lotu lotki jest bardziej naturalny i ta lotka wbija się tak, no nie powiem, że najlepiej czy optymalnie, ale tak, no to do czego jestem przyzwyczajony i co uważam za, za takie dobre, naturalne wbijanie się lotki, gdzie nie mam obawy o to, czy że wypadnie, czy jak rzucę drugą lotkę i jakoś będą się stykały, to będzie jakiś problem. Kolejny, kolejna kwestia to właśnie pewność wbijania się lotki. Im większe było piórko, tym ta lotka pewniej siedziała w tarczy. Przy tych mniejszych piórkach nie wiem, czy to po prostu właśnie natura mojego rzutu. Te mniejsze piórka powodują, że lotki siedzą mniej pewnie w tarczy, łatwiej je wyjąć i z czasem może być obawa o jakieś wypadanie tych lotek z tymi piórkami z tarczy, ale to też może być związane właśnie z kątem wbijania lotek, bo jak mogliście zauważyć, naturalnie moja lotka wbija się, może nie płasko, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni do płaszczyzny tarczy, lekko pod kątem ostrym tutaj, a im mniejsze piórko, tym ta lotka była, nie było dziewięćdziesięciu stopni, ta lotka była właśnie wbita Z kątem powyżej dziewięćdziesięciu stopni, jeżeli mierzymy między górną płaszczyzną tarczy a płaszczyzną lotki. I no nie, u niektórych to się sprawdza, na przykład Robert Owen, znany z Webcam Dart, czy teraz też pojawiał się w P D C i w lidze online Modusa. Yy, dla niego jest to naturalne, że lotki wbijają się mu właśnie pod takim kątem, ale przeważnie jeżeli wbijają się Wam tak lotki, to staracie się korygować, żeby ta lotka wbijała się na płasko lub właśnie pod kątem ostrym, bo wtedy lotka siada mocniej w sizalu, siedzi pewnie i nie musicie się martwić o to, że lotka wypadnie, czy będą jakieś inne problemy. Jeszcze, je, jeszcze jest jedno takie moje spostrzeżenie, że jeżeli weźmiemy te największe e, piórka, powiedzmy numer pięć i numer sześć, to rzucając dwie lotki w jedno pole, macie bardzo mało miejsca na trzecią lotkę i to może Was trochę dekoncentrować albo przeszkadzać, że po prostu e, nie ma miejsca, ciężko Wam w ogóle przymierzyć w, w to pole potrójne. No najczęściej wiadomo, że chodzi o potrójną dwudziestkę i trzeba gdzieś szukać szczęścia na potrójnej dziewiętnastce albo potrójnej osiemnastce. Ewentualnie nauczyć się z tym żyć i utrzymywać koncentrację mimo tego przesłonięcia, ale u mnie było ciężko z tym i na pewno ciężko byłoby mi się przekonać do tych naj, największych piórek. Jeżeli chodzi o y, zbliżony kształt do standardów, to wydaje mi się, że już od numeru trzy nie było widać tej tendencji tego małego piórka i tego uciekania lotki, więc od trzy do sześć porównałbym do standardów, bo tak latały podobnie, ale mówię, te pięć sześć już wydają się bardzo duże i, i przysłaniają. Jeszcze jedna moja na pewno uwaga taka, że ten model V to jest coś nowego. Ciężko mi to porównać do jakichś standardowych kształtów piórek i jest to trochę coś innego, inaczej lata, ale warto na pewno zwrócić na to uwagę, jeżeli szukacie właśnie swoich piórek, nie przekonuje Was kształt, który do tej pory, z którego do tej pory korzystaliście. I co mogę powiedzieć jeszcze więcej? Jest jeden wielki atut tego Fit Flight Pro. Widać, że Cosmo postarało się, pomyślało, zaprojektowało te piórka tak, że naprawdę mają mniejszą możliwość pękania. Jest mniej miejsc takich newralgicznych, w których gdzieś tam jak rzucamy dużo razy, że lotka dotyka lotkę, raczej te piórka nie powinny pękać. Zwykłe piórka Fit Flight R mają to do siebie, że przy, przy nasadzie na gwint, na gwint, na szaft oraz przy samym czubku, przy tym takim autoprotektorze, te piórka często pękają, bo, bo są po prostu cieniutkie, nie mają żadnego zabezpieczenia i gdy mocna, mocna, ciężka lotka metalowa uderza, uderza właśnie w to piórko, czy sam grot się gdzieś wbija, to, to często ta powierzchnia piórka pęka, robią się takie pęknięcia i, i trzeba po prostu zmienić piórko. Tutaj Oprócz tego, że kształt jest dostosowany do tego, że właśnie nie powinniśmy mieć tyle tych pęknięć, to na krawędziach mamy takie pogrubienia, wzmocnienia i wydaje mi się, że to będzie działało mocno na korzyść właśnie Fit Flight Pro. I jeżeli miałbym określić żywotność tych piórek, to wydaje mi się, że mogą dwa lub trzy razy dłużej wytrzymać niż zwykłe piórka Cosmo. Jednak nie jest to poparte jakimiś większymi obserwacjami, bo Fit Flight Pro testowałem, ale na pewno nie tak długo, żeby wypowiadać się dokładnie na temat ich żywotności. Fit Flight R testowałem, tam troszkę zależy od szczęścia, bo wiadomo, piórko może pęknąć Wam już pierwszego dnia, jeżeli będzie, będziecie bardzo dużo rzucali i gdzieś tam niefortunnie lotka uderzy w lotkę, a może Wam wytrzymać miesiąc, półtora miesiąca. Naprawdę dużo zależy od szczęścia. Ja jednak bym się skłaniał, że, że te minimum trzy cztery tygodnie te piórka Cosmo, nawet Fit Flight R powinny wytrzymać. A jeżeli chodzi o Fit Flight Pro, może trzy miesiące. Ciężko mi powiedzieć, trzeba by przetestować dłużej. Oprócz tego, tak jak mówiłem, shafty Fit Flight Gear polecam, jeżeli jesteście już przekonani do Cosmo, zaopatrzyć się w te shafty, bo po prostu kupujecie jeden komplet i macie z głowy shafty Cosmo już na pewno na dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent nie zaopatrzycie się w kolejne, tym bardziej, że w zestawie macie czwarty shaft, są też o-ringi, więc nawet, nawet gdyby coś się stało z jednym shaftem, odpukać, to macie jeden dodatkowy, wymieniacie i niczym, niczym się nie martwicie, ale mówię, myślę, że te shafty, na te shafty będzie trzeba poświęcić oddzielny odcinek, bo naprawdę warto, jest to produkt godny polecenia. Jeżeli chodzi o Fit Flight Pro też, tak jak Wam powiedziałem, mają swoje mocne, mocne strony. Przetestowałem wszystkie, widzieliście jak latają, jeżeli chodzi o konfrontację z moim rzutem, z moim stylem rzutu. Co mogę więcej powiedzieć? Wydaje mi się, że nic więcej teraz nie powiem, aczkolwiek piszcie w komentarzach, bo może macie jakieś pytania co do tego testu, tych piórek. Może czegoś nie powiedziałem, nie poruszyłem w tym odcinku. Starałem się wyczerpać temat, bo zbierałem się do tego testu dosyć długo. Czekały te piórka w pudełku z przesyłki od Cosmo z Japonii. Mam nadzieję, że wszystko się udało powiedzieć, ale mówię, mogę uzupełnić w komentarzach, piszcie albo pod filmem, albo na mój fanpage, możecie też pod postami na grupie Maćkowi Darterzy, czy też na Instagramie. Na Instagramie pod postami i w wiadomościach prywatnych. Wszystkie linki oczywiście w opisie. Zostawiam Wam też linki do Cosmo, do sklepu darter sto osiemdziesiąt kropka com, gdzie możecie kupić te piórka i dzięki któremu, bo dzięki Krystianowi z darter sto osiemdziesiąt kropka com udało się dostać te piórka do testów, tak jak i lotki Cosmo i, i wszystko, co z Cosmo związane, więc na pewno dziękuję Krystianowi za tę pomoc, za tę współpracę. W tym odcinku to było na tyle. Z darterskim pozdrowieniem.